Dzień dobry, moi mili, witajcie wszyscy i każdy z osobna. Kochani, dziś mamy piękny dzień. Mamy dzisiaj sobotę, tak zwana sobota wielkanocna. Jest piękny dzień, więc ja to postanowiłem wykorzystać ten dzień na moje ukochane grządki, które po prostu przenoszę z tamtego miejsca, gdzie tam były kręcone filmiki, nieraz widzieliście. Tam była permakultura, były tam wały też, także jak ktoś chce oglądać sobie, jak zrobić taką podwyższoną grządkę permakultury, czy wał permakultury, to zapraszam na mój kanał też. Tam są takie tytuły we filmikach, więc sobie można oglądać. I kochani, postanowiliśmy z moją żoną, w sumie to moja żona postanowiła, a że ja jestem posłusznym mężem, no to słuchajcie, nie mam wyjścia. Znaczy się mam, ale wiecie. Więc, bo tam gdzie były te grządki, tam będzie altana, więc przenoszę to wszystko dzisiaj. I to jakby od początku, znaczy od początku, no mam tam już ziemię przerobioną też, mam też swój kompost. Tam są te kupy, co widać. Też tam nakręcałem, jest filmik na moim kanale, jak zrobić własny kompost z biośmieci swoich, które produkujemy w domu, bo wszyscy produkujemy, bo jemy, także a odpady można wykorzystać, kochani, na kompost. I ja tutaj już przywiozłem sobie na taczkach taki kompost, zobaczcie, piękny, wspaniały. To jest z trawy, to jest ze zrębek i to jest z biośmieci, które są już przerobione. On już ma 3 lata, 3, no 4 chyba, nawet nie pamiętam dobrze. Kochani, i to jak mówię, to jak widzicie, poprzewoziłem te skrzynki tutaj. Chciałem robić nowe, ale jeszcze nie ma sensu, bo to mogę zrobić zawsze, bo jak nasypię tutaj ziemi i później jak już to będzie na tyle, że tak powiem, wyeksplodowane to drzewo, to zawsze go mogę na boki i tym razem być może sobie zrobię, nie wiem, też mam taki pomysł i robią to niektórzy moi znajomi, z krawężników, co się układa kostkę brukową, też są fajne i to jest już na wieki wieków. Po prostu zrobić taką skrzynkę z tych krawężniczków i jest ok. Ale że ja jestem naturalny, <laughs> także mam z drzewa zrobione. <clears throat> Zresztą widać, że to jest, tyle było ziemi. Tam już jest troszeczkę zbłuśniały, ale to jeszcze nie jest żaden problem z tym, bo to jest jeszcze na tyle wytrwałe i twarde, że to jeszcze wytrzyma parę, parę lat. A że może wygląd jest jakiś taki, wiecie, to mi to absolutnie nie przeszkadza, bo to nie ma wyglądać, tylko ma spełniać swoją rolę. Chociaż wygląd też jest ważny.
Nieraz estetyka i tak dalej, ale ja to jeszcze pomaluję też pewnie na biało, żeby to też tak fajnie wyglądało, albo nie wiem, jakiś inny kolor, może na biało, bo akurat lubię. I kochani, to jak mówię, wcześniej skosiłem trawę, tutaj poukładaliśmy te skrzynie. No i teraz będę kładł takie kartony. Tu mam takie akurat, słuchajcie, to jest z palet. Taki karton z palet, gdzieś tam z przekładek gotowy, więc po prostu kładziemy sobie, słuchajcie, takie kartoniki i jest gitara. Zobaczcie. Nie będę tego wszystkiego pokazywał, jak to robię, bo to już jest na moich filmikach. I teraz jest, słuchajcie, jak jest sucho, jeżeli to ktoś robi na jesień i nic nie będzie siał czy coś, no to jest ok, bo tam zima, śnieg przyjdzie, to przejdzie przez ten śnieg, który taje, ta woda przejdzie przez ziemię, przez to wszystko i nasączy się ta tektura, te kartony. Ale jak teraz ja słuchajcie, chcę zasypać tę ziemię i będę siał, będę sadził, przesadzał i tak dalej, bo kompost jest gotowy, wszystko jest gotowe, więc chcę korzystać tego roku z tych dobrodziejstw. Więc najlepiej jak takie kartony, jak są suche, żeby je zlać dobrze wodą, szlaufem po prostu spryskać lub podlewaczką. Z tego względu, żeby, bo jak zasypiecie ziemią, podlejecie, żeby one nie ciągły wody z gruntu, więc one już będą nasączone, no i będą też, po co dajemy kartony? Kartony dajemy mianowicie po to, żeby wytłumić tą trawę, korzenie tutaj takie różne i też kartony przyciągają dżdżownicę, bo zaraz tam się zacznie życie, wiecie, dżdżownice przyjdą, będą penetrować i tak dalej, i tak dalej. Także moi kochani, tak to wygląda wszystko. Ja się biorę za robotę, bo i takie kartony też można po prostu, to nie musi być takie, widzicie. Ja tu mam przygotowane takie pudła po prostu jakieś tam. To się nie ma z tym co ceregielić, tylko no oczywiście tam nieraz jest, te taśmy są, bo to jest zmora dzisiejszych czasów, jeżeli chodzi o opakowania. To ja to widzicie, tu mam ślady, to bym radził wyodrywać, bo to żadne takie taśmy plastikowe wam nie są potrzebne w tym. Także tak samo tu jest takie pudełko, widzicie, wyodrywane są te wszystkie taśmy. O, tu jeszcze jakaś taka cholera mała została. O, widzicie. Jeszcze tutaj położę sobie, żebym sobie mógł później. O, widzicie, nawet takie złośliwe, że jak się <laughs> przyczepi, to kuźwa, no. I tak to, moi kochani, wygląda. Ja to chcę pouzupełniać wszystko, mam kupę kompostu swojego i tą ziemię jeszcze, która była w nich, zostały tam takie, wiecie, słuchajcie, no kształty, wiecie o co chodzi, ziemia z tego, nie? Więc muszę teraz przewieźć to wszystko na taczkach i kamerzysta ziewa, więc zanudzam, więc <laughs> Więc dobra, kochani, kończymy na razie. Póki co widzimy się później, jak ja to nawożę wszystko, to wam pokażę jeszcze na koniec. To jest taki filmik, słuchajcie, króciutki będzie. A że ja lubię jarzyny, lubię zdrowo też jeść i sadzić. Poza tym w spiżarni Alfreda w ogóle w spiżarni nie może zabraknąć, słuchajcie, ani jarzyn, ani kiełbasy, boczku, niczego. Wszystko musi być na picobello, także kochani, widzimy się już później, jak ja sobie to ułożę, wszystko zasypię ziemią, to wam pokażę efekt taki, słuchajcie, efekt ostatni. No i moi drodzy, jedna grządka już jest gotowa. Tutaj chciałbym wam pokazać, bo nieraz pytacie, ile tej wody, co i jak. To jak powiedziałem, nie ma się co tryngolić. Tak, o, widzicie? Jest z wiaderka. I mam tutaj szlauf podłączony, można szlaufem lać też, tylko dla tych, którzy na przykład nie mają wody gdzieś tam na działce czy coś. Nie ma się co pieprzyć. Im więcej wody, tym lepiej. I teraz, moi kochani, zasypać to ziemią, to jak jest tutaj zrobione, widzicie? Ta grządka już jest przygotowana do zasiewu. Praktycznie trzeba ją dobrze jeszcze zlać, żeby ona usiadła, bo troszeczkę usiądzie na pewno. Także tu na pewno będzie sadzona pietruszka lub marchewka, lub tam, lub na odwrót, nie? Bo korzeń jest długi. Moje doświadczenie jest tak, że raz żeśmy wsadzili w takim niezbyt, że tak powiem, grubej, dobrej glebie, nie? No i marchewka i pietruszka nam pięknie nam poszła wszerz, ale ona nie była długa, nie? Ona była króciutka i wybiło ją też w nać. Z tego względu, że mało ziemi było, a ta macierzysta ziemia, która jest, to jak tutaj jest u nas, to jest glina, więc marchewka lub pietruszka nie potrzebuje takiego czegoś, więc jeżeli korzenie doszły do tej ziemi, to zdecydowała, że po prostu nie, ja tego nie potrzebuję, potrzebuję czerpać tutaj, więc szła wszerz i wzwyż, więc naprawdę wielkie nacie były i gruba, nie? Ale nie była długa, więc dlatego teraz też ładujemy dużo ziemi, żeby po prostu mogła iść też w dół. Tu mamy jakieś, nie wiem, Mam metr 35 cm ma framuga, no to tu mamy jakieś 12. No to ile mamy? Ile? Jeszcze raz. Jezu. <laughs> Matematyka się układa. W każdym razie, słuchajcie, jak tu mamy, jeszcze raz, 35 minus 10 to jest 20, no gdzieś około 25. Im wyżej, tym lepiej, lepiej na przykład dla tych jarzyn, które mają korzenie długie, nie? Bo jak na przykład wsadzicie koperek, czy tam jakąś sałata, to nie jest potrzebne. Wystarczy te 20 cm, czy tam 15 nawet i też tutaj mamy tą grządkę, która tutaj jest, ona ma 20 cm i ona będzie przygotowana na koperek. Dokładnie, ma 20 cm i to niecałe. I tu będzie sam koperek, który po prostu nie potrzebuje jakiegoś tam, wiecie, ukorzeniacza głębokiego. Tak, dobra, ja się biorę za robotę. Zobaczcie, jak to wszystko wysycha, bo słońce pięknie pada, już było dwa razy polewane, jeszcze raz teraz poleję i zasypię to szybko ziemią. No i oczywiście później to trzeba też jeszcze spryskać, zlać wodą tą ziemię, żeby namokła, bo niedługo, kochani, będziemy siać tutaj, będziemy sadzić, przesadzać. Moja kochana żonka już tam pikuje coś, jakąś tam cebulkę i tak dalej, i jarzynki. A ja tutaj przygotowywuję, także słuchajcie, widzimy się jeszcze. Pewnie wszystkiego tego nie zrobimy dzisiaj, bo już jest późno. Tutaj mi weszło jakieś, nie wiem, z 15 taczek na 100%. Wymieszałem ten, wiecie, mulcz, to wszystko, ten nasz kompostownik i to wszystko to, co było macierzyste. Także mam nadzieję, że to będzie wszystko, wiecie, tak jak ma być. Jak będą ogórki na przykład, to położymy matę na całym, tam gdzie ma być ogórek, zrobimy dziurę, pyk, pyk, pyk. Wyścielimy jeszcze słomą, tak żeby do czarnego nie dopiekało. I jest ok. Można też jeszcze tutaj coś zrobić, na przykład takie pałąki. Ja też swego czasu robiłem, gdzie wiązałem te gruntowe ogórki do góry i one się pięknie pnęły po tych sznurkach, po łodygach i był owoc niesamowity. Dobra, moi kochani, bo mi tutaj schnie, także ja idę jeszcze po wodę poleję i zasypuję to ziemią i widzimy się jeszcze za chwilkę. Moi drodzy, jesteśmy kilka dni później, bo już Po świętach wielkanocnych, że tak powiem, bo wtedy żeśmy coś nagrywali ten ostatni odcineczek, co jest to. Brakło nam później kartonów i jak widzicie, jest niedokończone. Dopiero muszę dowieźć tych kartonów i dokończę tutaj te dwie grządeczki, bo torf mam, także słuchajcie, no fajnie to wygląda, osiadło się super, jest twardo, to jak mówiłem, no ziemi tutaj jest 25 cm, gdzieś w niektórych miejscach pewnie więcej, ale to w miarę jest równe, także tak to, moi kochani, wygląda. Teraz już przychodzi czas, będziemy niedługo siać. No wcześniej jeszcze tutaj to muszę ogarnąć i jutro pojadę po kartony, przywiozę i dokończę to i tak to wygląda. Kochani, nie chcę przedłużać, jakoś chciałem zakończyć ten filmik też, więc dlatego dzisiaj jeszcze nagrywamy. Dziękuję Wam za oglądanie, moi kochani. Subskrybujcie mój kanał, paluszki do góry, komentujcie, jak to u Was jest z takimi grządeczkami. Naciśnij dzwoneczek, jak też otrzymywać informacje o dalszych filmikach, które będą nagrane, więc dziękuję Wam jeszcze raz. Trzymajcie się, cześć.